Świetlica jest prowadzona przez Caritas Archidiecezji Częstochowskiej. Działa od 6 lat. Obecnie trwają ferie w Częstochowie i staramy się zorganizować dla naszych codziennych podopiecznych, tutaj zapewnić im czas wolny, aby troszeczkę młodzież mogła odejść od tych komputerów, tabletów i nowoczesnych różnych sprzętów. W tamtym tygodniu był piękny śnieg, była piękna pogoda, więc dzieci zjeżdżały również na sankach. Byliśmy również na kręglach całą grupą. Na co dzień jest jeden wychowawca stały, czyli ja i wolontariusze, którzy nas tutaj na bieżąco wspierają. Jest również pani Małgorzata Franc, która jest poetką, przychodzi tutaj do nas raz w tygodniu, prowadzi z młodzieżą również zajęcia, uczy hiszpańskiego. Więc staramy się jakby zainteresować jak najwięcej osób naszą działalnością, żeby też tutaj młodzież miała na co dzień zapewnione atrakcje.
No ostatnio bardzo często wychodzimy na przykład na różne <laughs> atrakcje.
Atrakcje, czyli na przykład basen, kręgle. Poszliśmy ostatnio do Stacherczaka,
Kino, do kina poszliśmy na pingwiny z Madagaskaru.
który był bardzo fajny.
No.
No.
Dzieci, które uczestniczą w naszych zajęciach, tak naprawdę nie są tylko z tej parafii, tylko z tej dzielnicy. Mamy nawet dwójkę dzieci, które mama dowozi z Wierzchowiska, ponieważ już piąty rok, ponieważ dzieci są zawsze bardzo zadowolone i stwierdziła, że tutaj czuje się, że one są bezpieczne, że mogą tutaj, że się odbywają fajne zajęcia. Dzieci bardzo chętnie przyjeżdżają i zawsze uczestniczą w czasie wakacji, w czasie ferii właśnie u nas tutaj w świetlicy. Mamy z różnych miejsc, praktycznie z całej Częstochowy, gdyż część dzieci jest takich, które na przykład przebywają u dziadków, są przywożone na okres ferii do dziadków i tutaj na przykład przez ten tydzień uczestniczą w zajęciach u nas w świetlicy.